W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Sosnowca. Jestem na ulicy Kilińskiego. Tutaj znajduje się cerkiew prawosławna, którą chcę Wam dzisiaj pokazać. No to wejdźmy sobie na teren cerkwi. Cerkiew pod wezwaniem Świętych Wiery, Nadziei, Luby i matki ich Zofii w Sosnowcu. No, aby wejść do cerkwi, no trzeba być stosownie ubranym. Tutaj na tej tablicy mamy opis o prawosławiu. Prawosławie na ziemiach polskich. Idąc tutaj tą aleją do cerkwi, możemy czytać wszystkie informacje na temat prawosławia i cerkwi w Polsce. A to cerkiew w pełnej krasie. No moi drodzy, przed chwilą zostałem pouczony tutaj przez osoby opiekujące się tą cerkwią, że wewnątrz nie wolno mi robić zdjęć ani filmować. Także mogę tylko tą cerkiew wam pokazać tutaj z zewnątrz, jak wygląda. Jeżeli będziecie chcieli ją zobaczyć, no to musicie się osobiście tutaj pofatygować i ją zwiedzić sobie. Naprawdę wnętrze jest bardzo ładne. Także No, przybywajcie tutaj do Sosnowca na ulicę Kilińskiego i zobaczcie sobie tą cerkiew osobiście. No ja przejdę tutaj tak w koło, żeby ją wam pokazać na zewnątrz. Bardzo ładne zaplecze tutaj. Wszystko wysprzątane, wyczyszczone. Także dbają o tą cerkiew. No cerkiew jest bardzo ładna tutaj, zwłaszcza od tej strony. Tutaj mamy tabliczkę informującą, że to jest zabytek. Cerkiew prawosławna pod wezwaniem Wiery, Nadieżdy i Lubowi, wybudowana w latach 1888-1889 według projektu Prokofiewa z Piotrkowa w stylu neobizanckim.
Jeszcze raz. Cerkiew prawosławna pod wezwaniem Wiery, Nadieżdy i Lubowi. Wybudowana w latach 1888-89 według projektu Prokofiewa z Piotrkowa w stylu neobizantyjskim. Wewnątrz ikonostas autorstwa Wewnątrz ikonostas autorstwa Lubiediewa z Moskwy. Urząd Miejski Sosnowiec, PTTK, Oddział w Sosnowcu. No i tutaj, jak już wspominałem, mamy te wszystkie zakazy, które obowiązują w cerkwi. Opuszczam już teren cerkwi.
Moi drodzy, no niestety nie udało mi się sfilmować wnętrza tej pięknej cerkwi. No mówię wam, że jest naprawdę bardzo okazała, także krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film. Do zobaczenia.